Idziemy do pioruna zobaczyć. Mam nadzieję, że nie usunął błędów wszystkich z tego silnika. What happened, piorun?
I think the low voltage has some problem there.
No, you are low voltage.
From left rear door closing. Supply voltage. Glow plug.
Co to jest? Okay, came out. Someone put the diagnose on Saturday on this one?
I hope we just parked it on left it.
Yeah, okay.
We just parked it here and left it.
Okay, bring the booster. Leć mały. Widzicie, jak on zasuwa ten mały mój piorun? Siu, poszedł. <laughs> Zasuwa, zasuwa jak cholera. A czemu to się rozłączył? Ten dziad? Yeah, it's open. Czekajcie, zanim jeszcze ruszymy maszyną, dajcie, ja sprawdzę tutaj olej. What the hell? What the fuck? Zobaczcie, co się stało. <laughs> O kurde, zobaczcie, co się stało. Ale. <laughs> Zobaczcie to, zobaczcie, co się stało. Zobaczcie tego balona tutaj, zobaczcie, co się stało z tą rurą.
What?
<laughs> No look this, the pipe. <laughs> What the fuck? Co się tutaj stanęło, ludzie? Ktoś widział takie coś? I dlatego to taki problem mamy. Cholera jasna.
What's the problem? The pipe?
<laughs> No co it's supposed to be
Why did that happen?
it's supposed to be like that, you know, the pipe.
Why was it like that?
I don't know. Okay, ignition off. <laughs> Co tu się stało? Cholera. Pierwszy raz widzę takie coś. Pierwszy raz ja widzę takie coś, co się stało. Kurwa, z takim balonem. No nic, bring my trolley. Wezmę tylko rękawiczki. Co tam się stanęło się? Kurde. Coś się za bardzo tam. <laughs> Oh, you know what? Also, you take the battery charger and the extension leads. Co tu się stanęło z tym naszym Volkswagenem?
Co tu tam? <laughs> Cholera, ale balon tej. A, tego jeszcze nie grali. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze. Widzieliście takie coś?
Put on charge, yeah?
Jo.
Yeah.
Kurde, muszę ją przesiąść to. Tego balona. Fuck. Tego balona. Cholera jest. Rozwulkanizowała się ta rurka. Zaraz się zamówi i tyle. Silnik się umyje później. Opa. Okej. Mamy to. Mamy to. Że jest także prosto. I go order, yeah? Let me go and order this. Rozwulkanizowała się. <laughs> Ale balon, co? Kurde. Ale był balon. Pójdę do tego gamania na górę. Zamówić to.